Dobra. Um. No i dotarliśmy.
No.
Algirionem, na którego właśnie czekam. Zwanym również defoyroo.
Chwila, moment. <laughs> Chwila, moment, to jest stary sprzęcior, to się musi rozgrzać.
Ty stary, ja tu robię, wiesz, e, rozpoczęcie do odcinka na YouTube'a. Wiecie, o, mamy to. E, mam nadzieję, że to się przyda. Światło się przyda, czy dałeś takie kosmiczne, że się nie przyda światło?
To są zwykłe ustawienia, także ci się przyda.
Ale twoje zwykłe, czy... <laughs>
<laughs> Zwykłe, zwykłe.
Dobra, jakie mamy tutaj zadania? W ogóle nie podoba mi się, że teraz ten... Niech członek drużyny ucieknie duchowi podczas polowania. Spraw, aby dmuchnął świeczkę i uchwyć zdjęcie. No dobra. Boże, ale lekka ścinka, miałem takie wrażenie.
No, przy otwieraniu drzwi.
Czy ktoś wziął klucze? A, wzięliśmy, dobra.
Tak.
E, pójdę włączyć korki, bo pewnie pierw trzeba włączyć.
No, inaczej się nie da. Tak, to inaczej nie zadziała.
E, chyba są w piwnicy, bo nie ma...
To w piwnicy będą.
Potem... No... Dobra, idę do piwni. W ogóle... Jakiś taki dymek widzę ciągle i tak...
To może przez nich temperatur widzisz.
Nie, bo to...
Okej, dobra, już w pierwszych korytarzach jest. Otworzył mi drzwi ładnie.
Które ci drzwi otworzył?
Tam, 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 tam małe, tu, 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 tu.
A, tu, czyli w dziecięcym jest.
Nie, nie jest w dziecięcym, jest w korytarzu.
Jest dziesięć stopni. Dobra, no to...
To bierz resztę, resztę sprzętu, ładnie.
Czekaj, ja zobaczę do dziecięcego.
Ja chodzę jeszcze za kostką.
Nie, no w dziecięcym jest chłodniej, bo jest tylko dziewięć.
No to pewnie jest...
osiem.
No to może w dziecięcym.
siedem.
<clears throat> No może patrolować po, pobliskie te
sześć. No.
laleczka voodoo.
Dobra, zdmuchnął mi świeczkę chyba. E, dobra, ja przeczytam to za chwilę, bo tu widzę strasznie duży elaborat. Dobra. Dobra, świeczkę zaliczyło. Mm, to wywalam ją, bo to nie ma sensu już. Mhm. No co jest?
Ehm.
To something.
Dobra, czekaj, to ja wezmę co? Wezmę to wezmę. To wezmę. Idę z kamerą, rozstawię ją i dotsa podstawię tam w pokoju.
Okej. Ja wezmę resztę. I M F K już tam leży.
Okej. Tu, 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 tu. Mm.
Are you old?
Co wezmę? Eee, świat też światełka rozstawię, to zobaczymy, czy gdzieś nie łazi.
Are you old? Gada.
Tak? Okej. Do wody. Gadałka.
I M F K dwójka.
W ogóle najlepsze jest to, że wiesz, że jestem już tak przyzwyczajony do hasła gadałka, że zapomniałem, że to się nazywa Spirit Box.
<laughs>
Tu rzuca tymi zdjęciami pizgnął. Właśnie widziałem, jak tu leciało zdjęcie.
Trójeczka. Dwójeczka.
Jeszcze sól porozsypuję, wiesz, żeby zobaczyć jego rutę.
Docy były.
No to i tak mamy już wszystkie możliwe.
Te.
Co my możemy mieć? Wraith, Phantom. Ja nie wiem, czy... Czekaj, a nie, bo to ten. Wraith, Phantom i okej. Okay. Wraith, tak.
Wraith nie wdepnie, Wraith nie wdepnie w sól.
Tak, ale też jest za jasno.
Deogen albo Phantom można stawiać.
No, zaraz na interakcję.
Poltergeist też może być.
Jak tej soli nasrane.
<laughs>
To co? Chlusiem bo usiem? Po tabletce?
To, to a jak?
Ech. Zdrowie pięknych widzów. Może zostawię łapkę w górę.
Uchwyć zdjęcie i ucieknij podczas polowania. Dwa krucyfiksy.
Hmm. Dobra, to biorę zdjęcie.
Zdjęcie.
Co ja tu mam? Aha, to już mi potrzebne. Yy... <laughs> Cyk. Na tej mapie akurat ucieczka to jest, yy, będzie bardzo, bardzo ciężka.
Gdzie? Dwa hiding spoty przy tym są. A może i nawet trzy?
Tak?
A nie, tu nie ma hiding spota.
No ale on potrafił wchodzić przecież zaglądać do szaf.
Zaglądać tak, ale jeżeli jest zamknięte drzwi, to się tam nie złapie. Chyba że uchyli przypadkowo.
Dobra. Ja popatrzę. Kość w ogóle znalazłeś?
Tak.
Aha, bo mówiłeś o tym. Więc ja sobie patrzę, czy jakiegoś może lustra nie ma. Czy już nie będzie raczej.
Nie, bo jest laleczka voodoo.
Ty, co to jest za nowe urządzenie? Tego tu nie było wcześniej. A, licznik gazu.
Gdzie?
Licznik jest. Ciekawostka. Dobra. Show yourself! Can you hear me? A, ja zapomniałem, że muszę mówić w grze. Can you hear me? Show yourself. Where are you? Can you hear me? Czekaj, ja sobie muszę coś zmienić w ustawieniach. Eee,
O, wrajcik. Nie chcę wdepnąć.
Jesteś pewny?
No nie chcę wdepnąć w sól póki co. Ale to jeszcze do Hunta trzeba poczekać, bo to nie można tak.
No. Czekaj, ja tu mogę w, w te wejść? Nie mogę. Hmm. Nie mogę tu wejść w opcje. A, dobra, są opcje. Sterowanie, bieg, kucanie, podnieść, wyżej, latarka, zmień przedmiot. Lokalny. Pod... Okej. Are you here? Ghost, are you here?
Czyli hiding spot w Ghost Roomie. I tu obok.
Are you here?
Do something.
Show yourself, please. Are you close? Where are you, ghost? Do you wanna kill us? A, tu łazi przeze mnie. To jest Wraith. Na bank, bo tu widziałem go przed chwilką, wiesz?
No to, żeby widać go było na docach, to nie znaczy, że wdepnie w sól. No ale tak, to będzie na bank write. Bo już by dawno na bank, na bank bym wpadł.
Świeci za tobą światłem, wiesz? Bo by mm, przeszedł stąd, gdzie ja stoję, do, do ciebie.
M -m -m Mrugał?
Tak, mrugał. Okay, are, are you right? Maybe do you wanna kill uh, Deforyoo?
Jeszcze mu się zapytam na Spirit Boxie. Are you old?
I can hear you, but, uh, but I wanna see you. Please kill Deforyoo.
Ja ci dam kill Deforyoo. Już tak jedna osoba dzisiaj na mnie wołała i kurwa udało jej się.
Okej.
<laughs>
Ej, dobra, głupi duchu, wyłaź.
Do something. Dobra. Idę po tą e, po laleczkę.
Dobra.
Po, porobię, porobię mu, cy, pocykam mu fotki.
On się wtedy może też mi tu zrespić, więc może mi się uda pstryknąć. A jestem w takim...
Ale mi nie chodzi, żeby... <laughs> Nie, nie, nie chodzi o to, żeby był hunt, tylko żeby porobić zdjęcia.
Nie wiem czy... A, no... Na sto procent wraith, widzę jak...
Dawaj, dawaj zdjęcie, dawaj, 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 aparat, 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 aparat.
Aha, no to masz. Zdjęcie chciałem zrobić.
No i kij.
Aha, o to ci chodziło, dobra. Myślałem, że...
A to, co, coś ty to zrobił, kurde, za zdjęcie dziwne.
Wiesz co, bo myślałem, że y, zrobię zdjęcie temu. Jak on przechodzi się przez doca, że to załapie, wiesz? A nie załapało.
Teleportował się do mnie. Tak, to jest wraith.
No,
Eee, ryzy ryzykować laleczkę bez akki.
łatwo. Będę patrzył, jak umierasz. Jak pizgnął rzeczami.
No i kij, jednego zdjęcia nie trafiłem.
No, zdarza się. Right. Show yourself. No co za głupi duch.
Dobra, jazda.
Zrobię zdjęcie?
Nie zrobiłem mu jemu zdjęcia, bo nie pokazał mi się.
A, okej.
Chyba że no, czekaj, bo mamy zrobić mu zdjęcie, tak?
Nie.
Tak.
A, ale nie mamy już kliszy chyba. A, nie, dobra, mamy jeszcze jeden aparat.
No to zrobimy to tak. Yy. <laughs> Gramy pod hunta.
Hmm. A czekaj, jak u, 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 tą laleczkę voodoo aktywujesz?
Tak, zrobiłem, żeby był hunt. Tylko trzeba się ustawić tak, żeby mógł pstryknąć tą fotkę.
Ale jak ty dziwnie idziesz? A, dobra.
No pokłócałem.
Ale tak wiesz, e, tak strasznie dziwnie nogi ci jakby szły bokiem, wiesz?
<laughs> Moonwalk.
Nawet nie, bo to... Kucnij teraz. Idź do mnie, przodem. Nie, no teraz idziesz normalnie, ale wtedy jakbyś e, tu miał ułożone w inną stronę, a w inną stronę te.
Bagi, bagi. <laughs> No to co?
<laughs> Wystraszyłeś się, co?
Jak pieron.
Dobrze. Ghost!
Uwaga.
Ja nie mam aparatu.
Ja mam.
O, Hunt jest, to nie ja. Siema Fibi, dzień dobry. Może masz ochotę na partyjkę?
Do something.
Dołączyć. Już, już skończył się hunt?
Jeszcze.
Ale nie, nie jest przy drzwiach, jest gdzieś tam u ciebie. Bo nie mogę... Chociaż nie wiem. Dobra, jest przy mnie. No co ty, głupi duchu, chodź tu do mnie.
Głupi duch. O, skończył się hunt. Ży- o, żyjesz.
No i dwa, zdję dwa zdjęcia i nie trafiłem se, kurde. Daj mi więcej tych <laughs> kadzidel.
Ej. Ale nie ma więcej tych.
Jak to nie? Są jeszcze trzy.
E, zdjęć, e, aparatów nie ma.
Są jeszcze trzy.
Mm.
Znaczy trzy, trzy miejsca na fotkę.
Ale to tylko w twoim... No, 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 tak, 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 tak. Mm, to, to co ja mogę zrobić? No, nic nie mogę zrobić, no. Będę w niego pizgał różnymi rzeczami.
Patrzeć i podziwa-, patrzeć, patrzeć i podziwiać, jak się wypierdzielam.
Ale ja właśnie chciałem zobaczyć... Ty, tylko zostaw w takim razie jedno miejsce na zdjęcie twojego ciała.
Już za późno.
A. Masz o zdjęcie twojego ciała. Powiesz sobie wtedy nad kominkiem. Hey, stupid ghost, what are you doing? Kill deforyoo.
Wyjdź, lepiej wyjdź.
A, nie mów mi, co mam robić. Co, z laleczką męczysz go?
No.
Ale jakiś taki jest niechętny.
No i to, że popsu- i popsułem laleczkę.
O, ale to jest już hunt. Dobra, zobaczmy sobie tradycyjnie z okna. W międzyczasie zróbmy coś, bo... Bo czemu nie? E, Okej. O, idzie do mnie do okna. No chodź tu, cwaniaku. Chodź. E, idzie do dziecięcego.
Wiem, słyszę.
Idzie do komputerowego, powiedzmy. Chodź tu. E, do dziecięcego. Chyba? Nie. Nie, do kuchni chyba. Ale jest strasznie cichym duchem.
Jakim cichym?
No kiedyś było tak, że jak się zbliżał do drzwi, to też go było słychać e, serca. Teraz nic. O, wciąż żyjesz.
No.
Tak czy nie?
No. No.
Eee.
<laughs> Nie dał ci tej satysfakcji.
Eee.
<laughs> Jazda.
A, a ty tu jesteś! Jak? Jak?
<laughs> Teleportowałem się.
A idź pan. Widzowie, oto def...
Zaznaczyłem sobie wrajta.
Oto deforyoo. Stuciciel dobrej zabawy, dziecięcych marzeń i marzeń duchów. Ty, ale nawet uciekłeś ten, zrobiłeś zadanie przed złapaniem ducha. Brawo.
No i kurde, zaznacz sobie wrajta.
Gdybym tobą nie gardził, bym był z siebie dumny. Mam zaznaczonego, mam. Ech, right, tak jak powiedziałem, dobrze zdążyłem powiedzieć to przed tobą.